I oczywiście mamy z tej strony Kuba i dzisiaj gramy w Minecraft seria Hardcore. Tak. Nie na PlayStation, bo na PlayStation nie ma hardcora, że masz tylko jedno życie, a serią Survival na PlayStation grałem se z tydzień albo dwa tygodnie temu poza odcinkiem i niestety straciliśmy mój diamentowy kilof, ale to niczego już nam niepotrzebny, bo nether mamy, a więc nic innego nie chcę, bo jak, jak chciałem trochę zobaczyć co nether, to ładowało mi się, miałem ten ekran, że niby wchodzi mi do netheru, ale już byłem niby w netherze i mnie za, i mnie wepchnął zombie i zepchnął skórki i ten i zginąłem przy lawie i straciłem chyba yy, ten sp, sp, trochę zbroi, potem tylko spodnie. Straciłem jeszcze... Co straciłem? Straciłem jeszcze taksowy miecz i kilof. Było stać mnie albo kilof, albo miecz, ale wolałem miecz, bo już mamy nether. Ogólnie, żeby nie było tak, na przykład jest stary mieczyk, bo mam stary tekstur pack. A więc dobra. Go, go, go. E, tak. Tak. Tak jeszcze, tak jeszcze. Tak jeszcze i tak jeszcze. E, teraz tak. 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 I tak. No i git. E, też jeszcze dwie skrzynki w sumie. I będzie gicior. Ogólnie też mam nadzieję, że nie ma lagów. Mam nadzieję, że to wszystko z O B S-em ogarnąłem.
Yy, bo jak pamiętacie, jak nie wiecie, że jak lagi były, to obejrzyjcie se odcinek z Jailbreaka z Robloxa. Tak. Będzie link w opisie, o ile nie zapomnę go dać. I będziecie mieć teraz ankietę, wyskoczy wam gdzieś w prawym górnym rogu. Eee, czy będziecie na live'ie w piątek z Robloxa i Minecrafta i C S A, jak nie będzie lagów? I, a w sobotę e, z eventu w Fortnite. Oba będą z Fortnite'a chyba osiemnasta dziewiętnasta start, z Robloxa i C S A i w Minecrafta taka siedemnasta osiemnasta, nawet i szesnasta. Dobra, może podstawowo zbudujmy. O, mamy tutaj pszczoły. Nagrywam na jeden piętnaście dwa, bo nie chciałem odpalić snapshota, żeby nie było ryzyka ten, że będą lagi. Będę musiał zmieniać. Ogólnie nie, że macie, że są lagi, tylko że ja mam takie odrobinkę lagi. A więc tu gdzieś będziemy budować dom, bo to jest fajne miejsce. Dobra. Łóżko. W tym odcinku nie, w kolejnym. Yy, taki krótki odcinek nie chcę, żeby był. Coś tam jeszcze porobimy przydatnego, bo krótkiego odcinka to ja nie chcę. O, sorry jak yy, live'a z Robloxa, C S A i Minecrafta będzie wam przeszkadzać. Yy, ten, ten co ma o donatach się zbieram, bo, zbier bo zbieram na komputer gamingowy. Chcemy przynajmniej wbić jeden procent tego. To serio, trochę tam dałem kasy, bo nawet około tyle kosztuje gdzieś ten, ten komputer gamingowy. Jeszcze je, ten, te, w, monitor i Tyle. Bo klawiaturę mam. Bo w sumie nią też gram. Sorry, jak w ogóle nie... Myślę, że tu jakiś gracz. To robimy LAN. Mam non-premium, a więc mam takiego skina. Ale no co? Mam nadzieję, jak będę miał już ten komputer gamingowy, a więc za jakiś rok będę miał przynajmniej tysiąc subów. Przynajmniej sto. W ogóle wbijamy pięćdziesiąt subów, a więc jak wbijemy to do końca czerwca albo na jakimś live'ie, albo w ten piątek, albo w ten piątek, albo w tę sobotę, to będzie fajnie. W sumie gdzieś tu na łąkę bym sobie poszedł. Bo tu może być wioska. Tu jest takie fajne miejsce na, na dom. Kurde, mogliśmy tutaj, ale nie chcę mi się przenosić już. W ogóle ta aktualizacja, która była ostatnio na Minecrafcie PlayStation, że dodali pszczoły, to była jedna... O, żelazo. To była jedna z większych chyba aktualizacji. Po to, że dodali barier proroki, komendy, wszystko jak działa teraz jak na telefonie. Nie wiem, jeden piętnaście dodatkowo. Dali, że możemy zmienić wersję. Znaczy na przykład na... E, nie ma na telefonie na Nintendo. Nie mam Nintendo, ale mój kolega ma i nic takiego nie ma tam. Więc jedynie na P S-ie, jak już to na Xboxie też. Xboxa nie mam, dawno nie grałem na Xboxie. I raczej nie chcę już grać na Xboxie, bo wolę PlayStation. Nie, że niby Xbox to jest... Jest... Gram tylko nowy, po prostu nie wiem. Dla mnie wygodniejsze jest pad od PlayStation, wystarczy się przyzwyczaić. Ja mocno się przyzwyczaiłem. Mm. Bo w sumie to są te same pady, po prostu mają gdzieś indziej gałki i mnie to strasznie wkurza. Jakby były Tam gdzie normalnie, ale i tak bym wziął P S A z, y, bo da się grać w Fortnite'a, nie, mieć po prostu PlayStation Network, a nie Golda. Gold jest za pieniądze, a PlayStation Network nie. To też w ogóle PlayStation Network trzeba mieć, żeby jakąkolwiek, jak fajnie można było grać. A my chyba przyszliśmy... Pierwszy odcinek, ja się już zgubiłem. Super! Ale przyszliśmy z tamtąd. Mam nadzieję. Mamy żelazo już. Miejmy nadzieję, że tam... Eee, hmm. Gdzieś tam, bo tu są owce. A tam mieliśmy dużo owc, więc większość zabiliśmy w sumie. Nie no, nie tu. Dobra, słuchajcie, to będzie koniec odcinka. Też sobie to poszukam, więc elo!